Dzień dobry, ja jestem Wojtek, jestem na górze, jakby co. E, dziś idziemy do Antka na razie i wam pokażę, co się zmieniło. Dajcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, e, bo warto subskrybować. A my idziemy, kurde, do... No idziemy. E, tu. E, a Antek w ogóle ma do, nowy dom, zaraz zobaczycie, bo tam nie ma już domu. Tylko zobaczycie, gdzie mam. Ma. Idziemy teraz, patrzcie.
Elo, elo, elo.
Yy. Siema. To jest Antka dom.
Cześć.
No, idziemy teraz do niego. Tu ma Antek farmę. Na razie tylko arbuzy.
Nie, ja mam, a, nie, ja mam ogródek. Elo.
Siema. Ehm, teraz idziemy, jak to? Teraz zobaczycie, jaki on ma dom. W środku tak wygląda. Myślę, że wam się podoba. Tu ma telewizję, ale tu ma coś ukrytego. E, Za tym, tu ma tunel, ale może w innym odcinku pokażę wam. O, tutaj ma, e, jak to? Tutaj ma sypialnię, zobaczcie, jak ładna. Tu ma jego rzeczy, tu e, i tu. Tu ma jego. A, a tu ma balkonik, tu właśnie widzi mnie.
Mam drugi balkonik.
I tu, no, tu ma balkon jeszcze, ale taki mały, bo to jest policja. Widzicie. Ale dobra, Antek, teraz chodź, pokażemy moją tajną bazę. Nie. Dobra, nie, tajnej bazy nie. To chodź.
Idziemy pracować do mamy domku.
Nie.
Idziemy budować.
Chodź, chodź, zobaczymy, um, pokażemy domek mamy. To jest tata, um, Antek budował domek taty, mamy znaczy mojej, no. I myślę, że wam domek się podoba. Antek, czemu tam są bo zombiaki? Nie oświetlasz ich. Kurde. No kurde. Nie mogę się ruszać. Czemu? Jak? Ale czemu się nie mogę ruszać? Czekajcie, widzowie, bo nie mogę się ruszać. Dobra, teraz mogę. No kurde. Dobra, teraz mogę. E, tu są zombiaki, zabijemy ich. I tak. E, tutaj na górze ja tylko robiłem. Myślę, że się podoba. E, a tu mamy kibel. No tutaj ma umywalkę, tu ma zlew. I teraz idziemy, Antek, do domu. Może kurde, nie mogę się ruszać ciągle. E, teraz Antek chodzi do domu, wiesz kogo? Może taty, chodzi do taty. Idziemy do teraz do nowego domu tatu, tata mojego.
E, w tamtą stronę, nie? E, tutaj ma takie dżunglowe, tu jest ten domek. O tu zaraz zobaczycie, tu ma bas, basen nawet. O tu patrzcie. O tu ma taki domek. Na górze nic nie ma, tylko są drzewa, ale może zrobi. E, a ten domek budował tata i Antek, nie? E, teraz, kurde, co ja tu zrobiłem? Nie wiem. Golem. Boże. Dobra, nieważne, nie będę bił. E, patrzcie, tu ma również basen. O tu. Owca, spadaj. No, dobra. Em, idziemy, jak to? Teraz na dół, to jest domek taty. Nie śmiejcie się, że tu jest fioletowy, ale tu jest tajna baza w obrazie. Nic tu jeszcze nie ma, bo ja robiłem tą tajną bazę. A tu, patrzcie, idziecie tu, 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 tu. Tu ta Antek coś zrobił. Antek, e, chodź pokażesz. Tu Antek zrobił takie coś. Tu Antka są rzeczy, nie, tu, tu diamenty Antka. Em, a tato to to robił. Ukryte wejście, no. Zobaczycie, patrzcie. Idziecie tędy, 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 tędy. Tu jest wejście. I tu coś. E, tutaj.
Wojtek, budujemy, mamy.
Zaraz. Tutaj już jest ten dom. Co, co tu jest? A, bo tu jest basen. E, teraz patrzcie, tutaj też można wejść. A teraz wam przejdę mój parkour. Chodźcie. E, zaraz zobaczycie, tu będzie ten parkour. Patrzcie, tu, tak. Kurde, jestem najgorszy w parkurach. Ale można oszukać to. Tu można przejść bokiem. Tutaj tak, kurde mać. Teraz tu, tu. Nie, <laughs> ja jestem taki słaby w te parkury. Tu, tu. Teraz najgorsze, dobra. Tu, nie no, ja ci jestem najgorszy, naprawdę. Widzowie, na, no, dobra, tutaj tak jest. Ej, to, ale tam się da zaskoczyć, nie Antek. E, tu idziecie na muchomora, tu. Tak. Można tak, ale trzeba na ten drzewo. A ja robię tak. Tak, trzeba kurde na to. Teraz tam, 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 tam. I tu jest taki domek, trzeba zrobić go. Trzeba tak zrobić na crafting tu. I tutaj i tak. Ale ja robię to tak, patrzcie, tak, tak, tak. Albo tak, Antek robi tak. Kurde.
A wy możecie dać łapkę w górę i subskry- możecie zasubskrybować kanał, bo, no bo, no bo chcę. jedenaście subskrybe-, su-, e, widzów mnie tylko subskrybuje. Tu jest slime, bo my gramy na płaskim świecie. Widzicie? A tu jest ten domek, co ja budowałam dla mamy. A i jeszcze ten, ten, ten. Pokażę wam. Tu się idzie. Tu. Kurde, otwarte drzwi, co jest grane? E, idziecie tu, tam jest magazyn. Zobaczycie, patrzcie. Widzicie? Tu jest drewno, e, znaczy cobblestone. A tu jest drewno i tutaj. A dalej skrzynię będzie trzeba pozaznaczać. A tutaj teraz idziemy na górę. Na górze prawie nic nie ma. Skąd ty tu jesteś? No widzicie, Antek wbiegł do obrazu. Tu jest, em, jak to się nazywa? Tu e, zrobiłem takie łóżko. A tu patrzcie, już wiecie. Tu jest tajna baza. Nic, no i tam jest skrzynia. Są takie rzeczy. I ja to wszystko budowałam, ten domek. Idziemy tu. A jeszcze pokażę tajną bazę moją. Co zrobiłem? E, idziecie do domku mojego. Znacie, ten to domek to mój, nie? Wiecie. O, ta tajna baza jest na dole. Tych klap tu nie było, nie? Zobacz, wiecie. I tu tych, tych też nie było. Ty, tego też nie było, już wiecie, że tu jest tajna baza, nie? Wsiadacie do wagonika, jesteście w mojej tajnej bazie. Tu nic nie ma, ale tu były te rzeczy. Za... Tam położę te rzeczy w sumie. No i czemu tam jest... Kurde, nie wytrzymam, że tam... Tam ciągle są slajmy. Już myślałam, że padłeś tam. Dobra, idziemy. Nie wytrzymam z tobą. O kurde. Okej. Okay. Ja będę zabijał te slajmy czasami. Tak wygląda ten domek.
Robimy to, robimy, mamy domek.
Nie.
Mm. Wojtek.
To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. I do kolejnego odcinka. Pa, pa. Pa, pu.